Pasterzem mym Pan, o słodki to ton, bo bardziej mnie nikt nie kocha jak On. Owieczkom, co w Jego oddały się dłoń, pokarmu słodkiego kwiecistą da błoń. On będzie mnie pasł wśród żyznych swych pól i mocą swych słów ukoi mój ból. On zdjął ze mnie grzechy i wskazał mi zdrój. Ożywcze pociechy, bo pasterz to mój. Pilnuje mnie wciąż i wszystkich swych rzesz nie może już tknąć drapieżny mnie zwierz. Swą laską obrończą wypłoszy go w las. Cierpienia się skończą, on będzie mnie pasł.